Zaczęło się od tego, że naraz mówiliśmy mieszkania za 5% sprzedajemy. No i konsternacja. Zaraz wszyscy prawnicy nas opadli, zaraz, prawda, to się nie da. A dlaczego za 5%? A to jest źle, a to niedobrze. I tak jest, no wręcz tam, prawda, donosy do jakichś prokuratorów, ludzie i tak dalej.
Rozdawnictwo.
Okazało się, że teraz po 10 latach, czy już po 15 jak minęło, wszyscy to robią i to był bardzo nowatorski pomysł. Właśnie na przykład danie pieniędzy na szkołę. W tym roku wyszła ustawa, która mówi w Sejmie, że samorząd może dawać na szkołę w tym roku. A my w Nysie robiliśmy to 12 lat temu. I oczywiście znowu nas tam przeciwnicy politycy wyszukiwali sztucznych argumentów, oddawali do prokuratorów, a okazuje się, że to jest teraz legalne. Czyli wtedy w tej naszej Nysie, naszej kochanej, małej, przyjemnej Nysie, która nie jest metropolią, mieliśmy pomysły na miarę metropolii. I to doświadczenie dało mi to, że nie należy tych pomysłów się bać. Że trzeba mierzyć bardzo, bardzo wysoko. Że trzeba mierzyć właśnie w światłowody i w to, żeby ja chcę widzieć, że w Nysie jest wykład z Oksfordu. I no, moi studenci dzięki wideokonferencji oglądają, uczestniczą mało, zadają pytania temu gościowi tam na Oksfordzie.
Czyli aktywnie uczestniczą.
I tak, i to jest możliwe. I to mnie nauczyło, to doświadczenie, to wieloletnie, do tego, że te decyzje nasze są naprawdę, one są skonsultowane właśnie z gronem ludzi, współpracowników, przyjaciół. Teraz skonsultowane i można powiedzieć mają realny kształt, bo są nawet z naukowcami skonsultowane, ale te decyzje trzeba podejmować. I podejmowanie szybkie, śmiałych decyzji. Decyzji na najwyższym poziomie to jest właśnie światłowód. To jest sieć, która ma możliwości właśnie przesyłania danych niesamowite, która ma możliwości, już nie mówię o takich prostych, my zaraz te proste rzeczy to osiągamy, nie monitoring jest celem, bo monitoring to jest tylko zwykła rzecz kamery, tylko właśnie sieć światłowodowa jest celem, a monitoring to się przy okazji zrobi, to jest pestka zrobić taki monitoring w mieście, jak się ma sieć, trzeba mierzyć wysoko i wtedy to się sprawdza. No i teraz właśnie słyszałem, że właśnie Opole się przymierza do hotspotów w rynku dopiero, a my już jesteśmy pierwsi, my już to mamy, prawda, my już to realizujemy, więc to daje niesamowite możliwości.
W ślad za tym pójdzie internet socjalny.
Tak, no i internet socjalny, który daje właśnie też takie pole, takie, bo my się uczymy korzystać z informatyki, z internetu.
Korzyść dla Nysy również.
Oczywiście zakontujemy się tam stronami i tak dalej, takimi różnymi rzeczami na razie błahymi, ale nauczymy się też, jak system ratownictwa też, który zresztą mamy ratownictwo w naszej uczelni i tam jest profesor Sosada, który jest twórcą systemu ratownictwa medycznego prawdziwy, on będzie pomagał ludziom, on będzie pomagał znaleźć.
Jeszcze raz proszę nazwisko wyraźnie.
Profesor Sosada, twórca polskiego systemu ratownictwa, w ogóle twórca ustawy o ratownictwie medycznym i tak dalej. I wybitny specjalista, jeśli chodzi to naprawdę światowej sławy w tym względzie. I ten system światłowodowy również właśnie on nam daje tą informację natychmiastową o lekarzu, o straży pożarnej, o wszystkim. On daje możliwości porównywania, on daje informacje, gdzieś to się zdarzyło. I te systemy, ta informacja bieżąca, szybka też ratuje nam życie, prawda?
Czyli komunikacja wszechstronna, szybka, błyskawiczna, to jest ten atut światłowodów.
Tak, tak. Tak, światłowodów i internetu socjalnego no i takiej pewnej też komfortu życia mieszkańców, bo właśnie to też jest dla mnie taką rzeczą, żeby martwić się trochę o takiego poszczególnego mieszkańca, bo jak on ma komfort życia, to wtedy rodzą w nim się jakieś pomysły na firmę, jemu się chce pracować.
Mhm.
My nie musimy gonić ludzi do roboty. My musimy im stworzyć takie warunki w mieście, żeby im się chciało pracować, żeby im się chciało działać, żeby im się chciało żyć w tym mieście i być kreatywnym, prawda? Ubolewamy na tym, że Opolszczyzna to powiedzmy część ludzi wyjeżdża i nie. U nas tego nie ma zjawiska. U nas Nysanie to są Nysanie. Pewnie, że część jest za granicą, bo są światłymi ludźmi i tak dalej, ale ta nyska kreatywność ludzi, obudzenie ludzi, żeby oni czuli się w tym mieście, że ktoś się nimi opiekuje, że są ważni, że się staramy o nich i oni wtedy będą przejawiali inicjatywę i będą działać. I czasami mają takie pomysły, że za biurka tego pomysłu się nie da wymyślić, a oni z zewnątrz to wymyślają i podają. I to jest bardzo ważne.
Samo stworzenie uczelni to nie wszystko, ale również mieć pomysł na uczelnię. Wy cały czas szukaliście niszowych kierunków. Udało się dzięki temu ściągnąć wielu studentów. Jednym z takich kierunków był również jazz.
Tak.
Proszę, właśnie to jest, pan jest również z wykształcenia muzykiem i to myślę, że to panu bardzo leży na sercu właśnie ten kierunek.
Tak, ale to powiem szczerze, że jazz i muzyka jest to może dlatego, że jestem z wykształcenia muzykiem, to trochę się bałem tego kierunku, że to jest bardzo dość trudna, specyficzna dziedzina, prawda? Pan profesor Kosala bardzo mocno mnie, że tak przyciskał, mówi, jak to mówi, na państwa uczelni nie ma jazzu. Najpierw jak miałem trochę więcej kilogramów, to pan profesor Kosala mnie mobilizował do dietetyki. To założyłem dietetykę i potem mówił, że to są dwa moje kierunki, dietetyka i jazz. Bardzo, bardzo to ciężko szło, jeśli chodzi o jazz, bo chyba 4 lata się staraliśmy o kadrę. Bo to raz, że profesorów i kadry naukowej w tej dziedzinie jest niewielu w Polsce, niewielu w ogóle na świecie. No a mierzyliśmy bardzo wysoko, bo do Katowic i do Wrocławia, ale to nawet nie chodzi o te miasta, tylko o tych ludzi najwyższej półki. No i w pewnym momencie po 4 latach udało się to zorganizować. To znaczy ja jeździłem do tego i do Katowic, do Wrocławia na uczelnię, tam wiele tam namawiałem, używałem różnych argumentów, ale wreszcie się udało i potem wiedziałem, że muzycy nie będą chcieli zajmować się, ci wielcy artyści, takimi rzeczami jak siatka godzin, jak wszystkie programy nauczania. Napisałem to wszystko sam. Wszystko zrobiłem, to mogę, bardzo lubię dzielić się sławą z innymi, ale to muszę powiedzieć, że napisałem ten wniosek od A do Z sam, pan profesor go tylko poprawił i uskuteczniliśmy tam pewne finansowe rzeczy razem, i dałem im to do ręki i powiedziałem, to jest zrobione, tylko chodźcie do nas.
No i to się udało. I oni przyszli w tej chwili są bardzo zadowoleni, bo są tutaj, że tak powiem, takim no, jedynym kierunkiem muzycznym, nie muszą konkurować tam z jakąś muzyką poważną, tak na innych akademiach i tutaj widzą takie miejsce właśnie jak Berkeley w Stanach Zjednoczonych, że jest szkoła jazzowa i to jest ten jazz i w różnych aspektach. Zresztą właśnie teraz pierwszy wykładowca z Berkeley ze Stanów Zjednoczonych przyjechał do nas, to jest pan od improwizacji, pan Marek Dykta i już ma u nas wykłady i to są wykłady na najwyższym światowym poziomie. No i oczywiście bracia Niedzielowie, no to są gwiazdy, też oni byli wykładowcami w Stanach Zjednoczonych, pan Nagórski, pan Baron, to są no, laureaci Fryderyków, to są naprawdę najlepsi na świecie i właśnie myślę, że to jest też pewien sposób na miasto. Stworzyć takie właśnie warunki, że nie tylko naszym mieszkańcom się żyło bardzo dobrze, czy mile, czy fajnie, ale żeby jeszcze wielcy tego świata do nas przyjeżdżali, bo nie można się kisić we własnym dołku. Nie można myśleć, że ja jestem pępkiem świata, że ja jestem najważniejszy, że ja jestem najmądrzejszy. Trzeba szybko ściągać tych mądrych, od nich się uczyć i używać ich autorytetów i właśnie o, wczoraj koncert amerykański perkusista przyjeżdża na warsztaty, prowadzi i tak dalej, i tak dalej. Więc ci, tak jak zaczynają od profesora Knosali, który właśnie jest wielkim człowiekiem, który nauczył mnie sztuki logicznego rządzenia, właśnie inwestycji, prowadzenia i tak dalej, i tak dalej. No, to był wielki człowiek, który był wielkim miastem, bo on oczywiście żyje i z nami ma kontakt i tak dalej, ale w sensie, że dał temu miastu coś, ten swój potencjał, tą wiedzę. A my jako Nysanie szybko bierzemy ten potencjał od tych wielkich i zaraz go właśnie przetwarzamy na nasze własne potrzeby, na nasze własne korzyści, nie bójmy się tego słowa, na tą właśnie naszą przyjemność obcowania z tym naszym miastem i życia w tym mieście.